Hej, z tej strony Wojtek i dzisiaj po raz kolejny jesteśmy w Robloxie. Dzisiaj to jest odcinek z gry pod tytułem Welcome to Bloxburg. Ona jest płatna, bo kosztuje 25 Robuxów. Jakbyście nie wiedzieli, to Robuxy to waluta w Robloxie, za którą można kupować różne rzeczy w grach. Dzisiaj pokażę Wam nowy dom, który teraz kupimy. Jak widzicie, tutaj na dole mam takie jakby dolary i mam ich 250 tysięcy i 650 blockbucksów. I teraz kupimy nowy dom. A nim to... A znaczy tak, najpierw Wam pokażę, jak kupić nowy dom. Dajecie sobie na main menu. Tutaj nam się ładuje. Ok, dajemy play. Select a house. I tutaj musicie mieć 300 blockbucksów i trzeba kliknąć buy house slot, żeby kupić nowy dom. Kupiłem nowy dom. Ok. Teraz możemy wybrać, jaki dom chcemy tutaj mieć. Ja kupię The Broxington Mansion. To jest najdroższy dom. Ja właśnie długo sobie zbierałem kasę, żeby go kupić. A więc kupujemy. Nazwiemy na przykład nowy dom. O, dobrze. Okej. Kupiłem. O, ładnie tutaj. Mamy swój własny garaż. Jest coś w garażu? Na razie pusto. Tutaj mamy wejście. Tu są książki. Jest duża kuchnia. Tutaj jest jadalnia.
O, tutaj mamy nawet własny basen. Mamy też leżaki, drzewa. Są też okna oczywiście. Okej, co my tu jeszcze mamy? Są półki, są obrazy. Są tutaj też jakby takie, no, a dobra, tutaj możemy grać piosenki na pianinie. Tutaj mamy jakiś taki, tutaj jakieś biuro chyba takie małe mamy. A tutaj co jest? Tutaj jest sypialnia. A tutaj mamy łazienkę. Okej. Czy to wszystko, czy jest coś jeszcze? Zobaczę. Zobaczymy. Okej, otworzę tutaj drzwi. O, tu jest taki przedsionek. O, ten dom wygląda fajnie. Był drogi, ale jak dla mnie dom jest warty swojej ceny. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Pa!